A M D! A M D! A M D zyskało właśnie znaczek jakości od OpenAI, a mój portfel zyskał na tym furę zysków. Stąd zielony kolor. Wasze też powinny, ale nie, to jeszcze nie jest koniec mojej historii z tą spółką. Ferrari z kolei zaliczyło najgorszy dzień giełdowy w całej swojej historii, a Niemcy dalej nie potrafią rozkręcić swojego własnego przemysłu, przynajmniej na to wskazują najnowsze dane stamtąd. W tym tygodniu rynki zdecydowanie nie zwalniały ani na chwilę i okazało się też, że Rosja po raz pierwszy od wybuchu wojny ograniczyła w budżecie wydatki wojenne. Au! Chyba jednak te sankcje po wielu latach w końcu zaczęły działać. Do tego cichaczem złoto przebiło cztery tysiące dolarów za uncję, a nowojorska giełda inwestuje w Polymarket. To ten system do wzajemnych zakładów. Co to wszystko znaczy dla inwestorów, gdzie jest hype, a gdzie realna zmiana i jak to możliwe, że mój agresywny portfel publiczny, który dla Was prowadzę we Freedom dwadzieścia cztery, bije S and P pięćset już o pięćdziesiąt punktów procentowych. Zapraszam na materiał. Odbierz nawet dwadzieścia darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Załóż konto Freedom dwadzieścia cztery, brokerze notowanym na amerykańskiej giełdzie Nasdaq i zacznij budować swój portfel od darmowych akcji. Partnerem technologicznym kanału jest H P, producent takich oto wydajnych i łatwych w obsłudze drukarek Smart Tank siedemset pięćdziesiąt, idealnych do codziennych zadań biurowych, bo drukują szybko, automatycznie, dwustronnie i do tego mają zapas tuszu na długie miesiące. Dzięki temu my możemy się skupiać na odcinkach, a nie na myśleniu o sprzętach. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy Premium D N A, podobnie jak już ponad trzy tysiące dwieście innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem, swoimi oszczędnościami. Dzięki za już osiemdziesiąt pięć tysięcy waszych wszystkich subskrypcji. To dla nas naprawdę wiele znaczy. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, to kliknijcie suba i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Moje A M D, przepraszam, teraz już nasze A M D zaliczyło wystrzał kursu o około czterdzieści procent w trzy sesje, wybijając się na nowe szczyty po ogłoszeniu wieloletniej umowy z OpenAI. Dlaczego rynek tak się ucieszył? No bo to nie jest tylko zwykła dostawa chipów. To plan na budowę ogromnej infrastruktury A I liczony w gigawatach i rozłożony na kilka generacji układów. A M D dostało właśnie coś więcej niż zlecenie. Dostało znaczek jakości, laur półprzewodnikowego konsumenta. W pierwszym etapie, w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ma ruszyć wdrożenie o mocy jednego gigawata z użyciem układów M I czterysta pięćdziesiąt. Docelowo ten projekt ma urosnąć do sześciu gigawatów, a w kolejnych falach pojawią się w nim następne serie chipów od A M D. Skala jest liczona w milionach akceleratorów i według branżowych szacunków potencjalnie warta dziesiątki miliardów dolarów dodatkowego przychodu dla A M D w całym okresie obowiązywania. Możliwe, że nawet sto miliardów do dwa tysiące trzydziestego roku. To dla porównania roczne przychody spółki obecnie sięgają gdzieś w okolicy dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu miliardów dolarów. Umowa na tym się jednak nie kończy. OpenAI dostaje opcję na zakup do stu sześćdziesięciu milionów akcji A M D, co daje potencjalny udział OpenAI w A M D na poziomie dziesięć procent. To nie jest też forma prezentu, bo akcje będą przyznawane dla OpenAI etapami. Pierwsza transza pójdzie po uruchomieniu jednego gigawatu mocy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a kolejne wraz z rozbudową do sześciu gigawatów oraz dopiero po osiągnięciu przez kurs A M D konkretnych poziomów cenowych. Tak, to ile akcji przyzna A M D dla OpenAI jest uzależnione nie tylko od warunków czysto biznesowych, ale też od tego, jaki poziom cenowy osiągnął akcja A M D. Finałowy próg tego przydziału to poziom sześćset dolarów za akcję do października dwa tysiące trzydziestego roku, czyli około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu procent wyżej niż aktualna cena. To chyba jest w ogóle pierwszy w historii A M D deal skorelowany z ich ceną akcji, no co efektywnie ma wspierać akcjonariuszy. Jak to się ma do Nvidia? Jej wcześniejsze porozumienie z OpenAI też było komunikowane i faktycznie było większe, bo rzędu dziesięć gigawat mocy, e, na całą infrastrukturę wobec sześciu z A M D, tylko Nvidia zainwestowała w OpenAI żywą gotówkę, a A M D zapłaciło za ten kontrakt akcjami. I to do tego akcjami z przyszłości.
To tak można?
Więc deal A M D jest w tym wypadku z perspektywy akcjonariusza o wiele lepszy niż deal, który zrobiła Nvidia. Najwięcej wartości w tym wszystkim ma jednak i tak znaczek jakości, który właśnie A M D zyskało i który globalnie potwierdza status tej firmy jako drugiego dostawcy. To kolejny krok na ścieżce do odebrania Nvidia kawałka tortu. Podkreślam jeszcze raz, A M D wcale nie musi wygrać z Nvidia. Pewnie nawet tego nie zrobi, ale nie musi tego zrobić, żeby dać od niej lepiej zarobić. Wystarczy, że poradzi sobie z odebraniem jej kawałka tortu. Ryzyka? Jasne, zawsze jakieś są. OpenAI wydaje gotówkę szybciej niż ją generuje. W efekcie realizacja tych wielkich kontraktów z przyszłości wymagać będzie stałego dopływu kapitału od inwestorów. Jeśli ten strumień pieniędzy w przyszłości zwolni albo się wyczerpie, to harmonogram się rozjedzie, a cała układanka się rozsypie. Problemem jest też łańcuch dostaw. Pamięć H B M jest tu wąskim gardłem, T S M C ma ograniczone moce produkcyjne, a energetyka i chłodzenie centrów danych też nie rosną przecież z dnia na dzień jak grzyby po deszczu. Ambitne projekty mogą się rozjechać i przez brak dopływu kapitału od inwestorów, i po prostu przez moce produkcyjne w całym łańcuchu dostaw, które mogą okazać się niewystarczające. Dla A M D jednak, tak czy inaczej, to jest dziś kontrakt zmieniający grę. Kontrakt, który posadził spółkę na drugim miejscu producentów chipów do A I, a dla mnie i dla mojego portfela umocnił jego zyski. Agresywny portfel publiczny, który dla Was prowadzę, też ma się wobec tego z czego cieszyć, bo w nim również A M D było jedną z największych pozycji i efekt jest taki, że mamy kolejne rekordy. Portfel wygenerował już tylko w tym roku stopę zwrotu na poziomie dwadzieścia siedem procent, a od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego prawie osiemdziesiąt procent. A to jest liczone w euro, moi drodzy. W dolarach byłoby dużo, dużo lepiej, więc dla porównania zobaczmy sobie na wyniki benchmarków w tym samym okresie. S and P pięćset w tym samym czasie plus trzydzieści procent od dwa tysiące dwudziestego czwartego, a w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, S and P pięćset wzrósł o zero, zero przecinek dwa procent. Portfel ma więc bardzo niezłą serię za sobą, zaliczył nowe szczyty, bije szerokie indeksy ponad dwukrotnie i naprawdę czeka na więcej. No bo tak powinien działać i działa dobrze skonstruowany portfel. Da się zarabiać, moi drodzy, na indywidualnych spółkach zagranicznych i bić nimi indeksy w długim terminie, no tylko trzeba wiedzieć, co się robi i nie panikować. Pamiętajcie, że pełen ten portfel zawsze możecie obserwować na bieżąco Link jest w opisie tego materiału i możecie we Freedom dwadzieścia cztery w całości taki portfel sobie również budować, bo są tam na pewno wszystkie instrumenty, które w tym portfelu są u mnie zakupione. Ale pamiętajcie, że jest on bardzo ryzykowny. Jak ktoś ma niską tolerancję na ryzyko, to nawet nie powinien patrzeć na ten portfel. No ale na pewno jeśli ktoś chce, to podkreślam, może w całości go sobie odzwierciedlić na koncie we Freedom dwadzieścia cztery, a niektóre z akcji, które są w tym portfelu, mogą, możecie nawet dostać do swojego portfela bezpłatnie, bo zakładając konto Freedom dwadzieścia cztery z linka w opisie dostajecie do nawet dwudziestu darmowych akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda. Jedną akcję możecie dostać już za depozyt zaledwie tysiąca euro i oczywiście możecie ją sobie zachować i czekać, aż wzrośnie. Możecie ją sobie sprzedać i wypłacić pieniądze, albo sprzedać i kupić sobie jakąś inną akcję za te środki. Może na przykład kupicie sobie akcję Ferrari, które zaliczyło spektakularny spadek o ponad piętnaście procent w jeden dzień. W czwartek notowania Ferrari spadły tak bardzo, że chwilowo mieliśmy nawet wstrzymanie handlu z powodu zbyt dużej zmienności. Na koniec sesji akcje nadal były mocno pod kreską, a od początku roku spadły około dwanaście procent. Mimo że jeszcze w lutym osiągały historyczne maksima. To był największy jednodniowy spadek Ferrari od debiutu na giełdzie w Mediolanie w dwa tysiące szesnastym roku, a powodem były rozczarowujące prognozy finansowe i bardzo ostrożny ton zarządu na konferencji. Ferrari zaprezentowało nowy plan rozwoju do dwa tysiące trzydziestego roku, w którym przewiduje wzrost EBITDA do co najmniej trzy przecinek sześć miliarda euro z obecnych dwa przecinek siedemdziesiąt dwa miliarda euro, ale to oznacza, że tempo wzrostu w kolejnych pięciu latach zarząd prognozuje na jakieś sześć procent rocznie. No zdecydowanie gorzej niż zapowiadano trzy lata temu. Rynek oczekiwał też, że producent pokaże bardziej ambitną ścieżkę rozwoju, zwłaszcza że od miesięcy był faworytem całego Wall Street, a liczba rekomendacji kupuj na Wall Street była najwyższa od pięciu lat, aż połowa z nich to było strong buy. Tym razem jednak analitycy bardzo szybko zmienili zdanie o spółce. Tempo wzrostu zresztą to tylko jedna, nie jedyna problematyczna informacja, jaką Ferrari przekazało. Zakładana przez analityków marża EBITDA powyżej czterdziestu procent jest poniżej średnich oczekiwań rynku na poziomie czterdzieści dwa procent, a prognozowany wolny przepływ gotówki rzędu osiem miliardów euro w pięć lat też rozczarował, bo spodziewano się dziewięciu miliardów euro. Do tego dochodzi rozczarowanie planem zwrotu dla akcjonariuszy rozpisanego na około siedem miliardów euro w formie skupu akcji oraz dywidend, a to też mniej niż oczekiwano. No i jeszcze jakby tego było mało, to dodatkowym ciosem dla inwestorów okazały się zmienione plany dotyczące elektryfikacji, bo Ferrari pochwaliło się pierwszym modelem elektryków, Elettrica, który ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale równocześnie obniżyło ambicje w tym segmencie, bo według nowej strategii auta w pełni elektryczne mają stanowić tylko dwadzieścia procent całej gamy w dwa tysiące trzydziestym roku, zamiast czterdziestu procent, jak zapowiadano jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim. Ta decyzja została odebrana jako sygnał, że Ferrari ewidentnie nie jest jeszcze gotowe, żeby w pełni wejść w segment elektryków. Tylko czy to akurat jest na pewno źle? Popyt na luksusowe auta elektryczne wyraźnie spowolnił, a klienci zamożni, zwłaszcza w Chinach, coraz częściej wracają do tradycyjnych silników, jeśli chodzi o auta luksusowe. Ferrari od lat na rynku jest pozycjonowane jako sektor dóbr luksusowych właśnie, a nie producent samochodów. No i w efekcie było przez inwestorów wyceniane na poziomach zbliżonych do Hermès czy L V M H. Dziś nawet po tym silnym spadku wskaźnik cena do zysku jest w okolicach czterdziestu. No a dla spółki, która ma rosnąć według deklaracji zarządu niecałe sześć procent rocznie, no to jednak jest problem. Wycena zakładała dużo większą odporność na spowolnienie, a tymczasem rzeczywistość przypomniała, że nawet Ferrari nie jest ewidentnie całkowicie odporne na globalne trendy. W efekcie rynek brutalnie zweryfikował wysokie oczekiwania, kurs Ferrari spadł o jedną szóstą w jeden dzień tylko, a dla spółki inwestorów to jest mocne ostrzeżenie, że taka wycena premium może zostać bardzo szybko odebrana. W długim terminie o los Ferrari się kompletnie nie martwię, w krótkim tych akcji sam bym obecnie nie dotykał. Historia pokazuje, że takie odbieranie tak zwanego premium valuation często trwa więcej niż jedną sesję. A skoro, moi drodzy, przy branży motoryzacyjnej jesteśmy, to spójrzmy też, jak radzi sobie jeden ze światowych gospodarczych liderów tego sektora. Otóż radzi sobie gównianie. Niemiecka gospodarka znów dostała bardzo mocny cios. Najnowsze dane z sierpnia pokazują, że produkcja przemysłowa spadła aż o cztery przecinek trzy procent w ujęciu miesięcznym i jest to najgorszy wynik od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Największym winowajcą okazał się sektor właśnie motoryzacyjny, gdzie produkcja załamała się o ponad osiemnaście procent. Nikt z ekonomistów nie spodziewał się aż takiej katastrofy. Niemiecki Urząd Statystyczny próbował nieco łagodzić wymowę tych danych, tłumacząc spadek częściowo corocznymi przerwami urlopowymi albo zmianami w liniach produkcyjnych, ale większość analityków przyznaje, że to jest coś więcej niż sezonowy dołek. To jest kolejny dowód na głębokie, strukturalne problemy niemieckiego przemysłu, który od już wielu lat nie potrafi odzyskać dawnego tempa wzrostu, albo nawet nie potrafi odzyskać tempa stagnacji. W tym samym tygodniu opublikowano też dane o zamówieniach nowych w przemyśle, które spadły po raz czwarty miesiąc z rzędu, mimo że rynek spodziewał się odbicia. Wszystko to razem tworzy obraz gospodarki, która zdecydowanie bardzo traci impet, a eksportowy motor całej Europy no wyraźnie się teraz dławi. Sektor motoryzacyjny to była przez dekady przecież duma niemieckiej gospodarki, a dziś to on głównie ciągnie wyniki tej gospodarki w dół. B M W właśnie też obniżyło swoje prognozy finansowe na ten rok, tłumacząc to słabą sprzedażą w Chinach i dodatkowymi kosztami związanymi z cłami. Z kolei Bosch zapowiedział redukcję trzynastu tysięcy miejsc pracy, między innymi w dziale części samochodowych. Firmy motoryzacyjne stoją więc pod presją z naprawdę obecnie wszystkich stron, zwłaszcza te niemieckie. Z jednej strony rosną koszty energii i surowców, z drugiej agresywna konkurencja z Chin zalewa Europę tańszymi autami elektrycznymi. No i analitycy nie mają tu złudzeń. Martin Ademer z Bloomberg Economics ocenił, że przemysł, cytuję, nie wniesie istotnego wkładu we wzrost gospodarczy w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeszcze bardziej pesymistyczny był Carsten Brzeski z I N G, który stwierdził, że dane, znowu cytuję, najlepiej pokazują strukturalne problemy niemieckiego przemysłu i że ryzyko kolejnej recesji w Niemczech jest bardzo realne. Rząd w Berlinie próbuje jakoś utrzymać optymizm, zapowiada, że w nowej prognozie podniesie oczekiwania wobec wzrostu P K B w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z zera procent na zero przecinek dwa procent.
O kur...
No to jest raczej kosmetyka, a nie realna zmiana trendu, prawda? Dla porównania prognozowany wzrost na dwa tysiące dwudziesty szósty rok ma wynieść jeden przecinek trzy procent, ale przy obecnym tempie trudno jest traktować te liczby jako jakiś pewnik. Szansa rewizji w dół jest tu bardzo prawdopodobna. Bundesbank i ekonomiści coraz głośniej apelują o reformy. Szef Banku Centralnego Joachim Nagel wezwał rząd do przyspieszenia ścieżki reform i większego otwarcia na zagranicznych pracowników, żeby przeciwdziałać starzeniu się społeczeństwa. Niemiecki przemysł jest naprawdę w bardzo trudnym momencie. Spowolnienie w motoryzacji, wysokie koszty energii, biurokracja, brak kadr, chińska konkurencja, wszystko to tworzy mieszankę, z której bardzo ciężko się podnieść. Niemcy wciąż są fabryką Europy, ale coraz częściej wygląda na to, że ta fabryka pracuje na pół albo nawet na ćwierć gwizdka. I ale na ćwierć gwizdka pracuje też chyba rosyjski budżet, który po raz pierwszy od początku inwazji na Ukrainę zaczął ograniczać wydatki na wojsko. Mimo że na pierwszy rzut oka jasne jest to kosmetyczna zmiana nominalna, to jednak jest to znaczący sygnał. No według doniesień Interfaxu w przyszłym roku Moskwa planuje wydać dwanaście przecinek sześć biliona rubli, to około sto pięćdziesiąt miliardów dolarów, na cele wojskowe. Czyli mniej, niewiele, ale mniej niż w tym roku. W kolejnych latach wydatki mają teoretycznie znowu wzrosnąć leciutko, żeby ponownie spaść w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. To oznacza tylko jedno: wydatki zbrojeniowe utrzymają się na wysokim poziomie, jasne, ale bardzo ciężko jest nimi dalej wzrastać. Dla kontekstu, obecny poziom rosyjskich nakładów na armię to około sześć przecinek siedem procent P K B, proporcjonalnie więcej niż w jakimkolwiek kraju NATO poza Stanami Zjednoczonymi, ale jest to ogromne obciążenie dla gospodarki, zwłaszcza w sytuacji, kiedy wpływy z eksportu ropy i gazu spadają, a do tego zachodnie sankcje dławią dostęp do technologii i do zagranicznego finansowania. No ale jak to? Dlaczego Kreml przykręca kurek, skoro wojna trwa, a front przecież wymaga ogromnych zasobów? No wychodzi na to, moi drodzy, że po latach tego gadania o tym, jak to sankcje zdławią gospodarkę rosyjską, faktycznie sankcje działają, a rosyjska maszynka finansowa zaczęła się zacinać. Putin próbuje też równoważyć wojnę z polityką socjalną. W roku wyborczym Kreml zwiększa wydatki na programy społeczne do około siedmiu bilionów rubli rocznie, między innymi na emerytury, dopłaty dla rodzin, wsparcie dla regionów. To też jest dobry sygnał, że władze obawiają się chyba rosnącego zmęczenia społeczeństwa wojną i próbują jakoś kupować spokój społeczny. No niestety programy socjalne same w sobie nie naprawią gospodarki. Łatanie dziur w dysfunkcyjnej gospodarce zawsze kończy się po prostu innymi problemami. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku inflacja w Rosji sięgnęła już dziesięć procent, ponad dziesięć procent nawet, i jest dwa razy wyższa niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Można to sobie zestawić z inflacją w reszcie świata. W dwa tysiące dwudziestym drugim wszyscy walczyli z inflacją. Dziś w przypadku Rosji ciężko to tłumaczyć pandemią. Inflacja w Rosji jest obecnie tylko efektem Rosji. Rosyjski przemysł wojenny też osiągnął już chyba granice swoich możliwości. Fabryki pracują w trybie wojennym od dwóch lat, brakuje ludzi, brakuje komponentów, obcięcie budżetu może być też częściowo przyznaniem, że więcej i tak nie da się wyprodukować, niezależnie od tego, ile pieniędzy na to wydamy. Czy to jest jakaś oznaka słabości?
Tak, utrzymanie obecnego poziomu wydatków jest już sukcesem dla Moskwy, ale brak dalszego wzrostu pokazuje, że Rosja zaczyna walczyć nie tylko z Ukrainą, ale walczy też z własnymi ograniczeniami. Jeśli kraj prowadzący wojnę musi oszczędzać na wojnie, no to to mówi więcej o kondycji rosyjskiej gospodarki niż jakikolwiek raport z frontu. No ale Rosja ma jeszcze trochę złota schowane, więc może jego, jego sprzedawanie podreperuje sobie trochę ich budżet, zwłaszcza że przebiło ono barierę czterech tysięcy dolarów za uncję po raz pierwszy w historii. Jeszcze dwa lata temu uncja złota kosztowała mniej niż dwa tysiące dolarów, dziś notowania sięgają ponad czterech tysięcy. Tylko w ostatnim roku złoto wzrosło o pięćdziesiąt procent. Dla porównania S and P pięćset w tym samym okresie wzrósł nieco ponad szesnaście procent. Co napędza tę gorączkę złota? No to samo co zawsze w przypadku złota. Strach, niepewność i wizja obniżek stóp procentowych. Amerykański rząd dotknął chwilowy paraliż finansowania instytucji federalnych, co teoretycznie podważa jakoś zaufanie do stabilności gospodarki. To nieprawda, nagrywam o tym odcinek, ale niektórzy tak to mogą odbierać. Do tego dochodzą też napięcia geopolityczne, osłabienie dolara, coraz bardziej wątła niezależność Fedu, na którą, na której naciska prezydent Trump. Do tego inwestorzy obawiają się, że Fed zacznie działać bardziej pod dyktando polityków, czyli może jeszcze bardziej obniżać stopy procentowe. No to jest idealne środowisko dla złota. Jeszcze kilka lat temu złoto było postrzegane jako relikt przeszłości, a dziś w efekcie zwiększonego zainteresowania banków centralnych stało się dla nich jakimś zabezpieczeniem przed ryzykiem w postaci zamrożenia środków denominowanych bezpośrednio w dolarze. W samym wrześniu tylko fundusze E T F oparte na złocie odnotowały największy napływ środków od ponad trzech lat. No trochę przypomina to już FOMO, jeśli chodzi o kupowanie tego złota. Złoto jednak tak czy inaczej tradycyjnie błyszczy wtedy, kiedy świat ma jakieś problemy. Przekroczyło tysiąc dolarów po kryzysie finansowym w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące w czasie pandemii, trzy tysiące, gdy wojny handlowe Trumpa z Chinami rozgrzały rynek, a teraz cztery tysiące na horyzoncie znów widać jako efekt mieszanki politycznych napięć i do tego tej monetarnej paniki przed jakąś wielką nadchodzącą recesją. Obecnie jednak chyba najbardziej złoto rośnie na oczekiwaniach, że tempo obniżek stóp procentowych w Stanach będzie dynamiczne, ale no nie będzie. Nie będzie, przynajmniej według mnie nie będzie. Rynek prognozuje, że Fed obniży stopy jeszcze cztery razy do siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ja nie jestem do tego przekonany w świetle tego, że gospodarka w Stanach wcale nie słabnie. Jeśli okaże się, że rynek zrewiduje swoje oczekiwania w tym zakresie, to złoto może zaliczyć bardzo, bardzo dynamiczną korektę. Na pewno powstał już oto jakiś zakład na Polymarkecie. Czy złoto wpadnie szybko w korektę? A Polymarket zyskał właśnie nowego wielkiego inwestora, Intercontinental Exchange, I C E, to właściciel nowojorskiej giełdy papierów wartościowych, który ogłosił, że zainwestuje do dwóch miliardów dolarów właśnie w Polymarket, platformę zakładów opartą na technologii blockchain. To nie tylko największa tego typu inwestycja I C E poza tradycyjnym rynkiem finansowym, ale też jest dość jasny sygnał, że ten giełdowy gigant zaczyna traktować rynek predykcyjny jako poważne źródło danych i poważne źródło potencjalnych zysków. Dla jakiegoś kontekstu to sobie ugruntujmy. N Y S E czyli to, co posiada I C E, to jest największa giełda papierów wartościowych na świecie, na której notowane są Apple, Microsoft, Coca-Cola i tak dalej. Intercontinental Exchange zarządza też kilkoma innymi giełdami, towarowymi czy finansowymi, dostarczając dane rynkowe i infrastrukturę dla globalnego systemu. Innymi słowy, I C E to jest de facto obecnie taki trochę filar tradycyjnych rynków kapitałowych, a Polymarket no to jest zupełnie inna bajka. Polymarket to jest platforma, na której użytkownicy obstawiają realne wydarzenia, od wyników wyborów przez ceny surowców po zwycięzcę Oscarów albo prezydentury. Z technicznego punktu widzenia to jest tak zwany rynek predykcyjny, w którym kursy zakładów odzwierciedlają prawdopodobieństwo danego zdarzenia. Na przykład jeśli kontrakt Trump wygra wybory kosztuje zero przecinek siedem dolara, to rynek ocenia, że szanse na to wynoszą siedemdziesiąt procent. Rynek na Polymarkecie. Polymarket działa w oparciu o blockchain i tokeny, a to też zapewnia przejrzystość i łatwość do handlu. W ostatnich latach zyskał gigantyczną popularność, zwłaszcza podczas wyborów prezydenckich w Stanach w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdy wartość zakładów liczona była tam w miliardach dolarów. Mimo to firma miała bardzo burzliwą historię. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku została zmuszona do przeniesienia działalności poza U S A po interwencji regulatora. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym po przejęciu małej giełdy pochodnych Q C X mogła wrócić na amerykański rynek już w zgodzie z przepisami. Dlaczego w ogóle I C E w takim razie chce inwestować w Polymarket, który ma za sobą takie niejasności? No po pierwsze, dla danych. Giełda I C E chce stać się globalnym dystrybutorem danych Polymarketu, które pokazują, jak ludzie i instytucje oceniają prawdopodobieństwo różnych wydarzeń. Tego typu informacje mogą być bezcenne dla inwestorów, jeśli będzie tam odpowiednio duży obrót. E, mogą być też bezcenne dla firm ubezpieczeniowych czy dla analityków. To taka trochę nowa forma badania sentymentu rynkowego, tylko że oparta już nie na ankietach czy komentarzach w sieci, tylko na realnych pieniądzach, które ktoś jest gotowy na coś postawić. No a po drugie, poza danymi, dla innowacji. I C E i Polymarket planują współpracę przy projektach wykorzystujących tokeny i blockchain właśnie w finansach. I C E od dawna bada możliwości digitalizacji różnych aktywów, a partnerstwo z firmą działającą trochę na granicy świata finansów i krypto na pewno może przyspieszyć jakoś tę pracę. Oczywiście nie brakuje sceptyków do tego pomysłu, bo wycena Polymarketu na osiem miliardów dolarów to jest drogi punkt do wejścia, zwłaszcza jeśli mówimy o czymś tak niepewnym, ale z drugiej strony I C E kupuje coś więcej niż firmę. Kupuje pewien trend. Rynek predykcyjny to jest nowy sposób patrzenia na dane, patrzenia na emocje. A inwestując w Polymarket trochę pokazują, że chcą być w centrum tego zjawiska, zanim zrobi to ktokolwiek inny. To wszystko, moi drodzy, w tym filmiku, który powstał dzięki partnerowi tego odcinka, Freedom dwadzieścia cztery. Jeśli uważacie go za wartościowy, to pomóżcie znaleźć go innym, kliknijcie łapkę w górę, zostawcie suba i pamiętajcie, że na innych naszych social mediach często pojawiają się treści, których nigdy na YouTubie nie znajdziecie, więc również warto je śledzić. Linki do wszystkiego są oczywiście w opisie tego materiału. W tym to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.